Cześć kochani, dziś przychodzę do Was dosłownie na chwileczkę. Chciałam Was tylko poinformować, że już jest dostępny żel antybakteryjny. Na chwilę obecną jest dostępny na naszej stronie internetowej. W naszym gabinecie będzie, myślę, że już w poniedziałek, już praktycznie na dniach. Na chwilę obecną możecie go sobie już samodzielnie zakupić prosto od producenta. Ważna informacja, patrząc na tę sytuację globalną, która się dzieje, ilość jest mocno ograniczona, jeżeli chodzi o zakup na jedną osobę, jest to 10 sztuk. Chodzi o to, żeby każdy mógł z tego żelu po prostu sobie skorzystać, żeby się nie okazało, że jedna osoba wykupi większą część magazynu. Jeżeli chodzi o ten właśnie żel antybakteryjny, chciałam tylko nadmienić, że jest on prawie w 100% naturalny. Dlaczego prawie? Zacznijmy od tego, że ma w swoim składzie 5 olejków eterycznych. Tych olejków jest 5 po to, żeby była odpowiednia synergia. Synergia, czyli połączenie, żeby wyciągnąć z każdego produktu w pełni jego właściwości antyseptyczne. Antyseptyczne, co to oznacza? Czyli, że ma właściwości przeciwgrzybiczne, przeciwwirusowe, antybakteryjne po prostu. Ważne jest to, że nie zawiera w sobie alkoholu etylowego, gdyż ogólnodostępne środki do dezynfekcji dłoni zawierają go w sobie bardzo wiele, jeżeli chodzi o ich skład. Dlaczego to dobrze, że nie zawiera alkoholu etylowego? Chodzi o to, że alkohol bardzo silnie wysusza naszą skórę dłoni. Działa destrukcyjnie na jej warstwę hydrolipidową. Tutaj nie mamy tego problemu, gdyż tego alkoholu nie ma. Tak jak wspomniałam, ma 5 w sobie olejków. Między innymi jeden z tych olejków to olejek z drzewa herbacianego. Dlaczego na nim chcę się zatrzymać? Jest to olejek, który stosuję w swoim domostwie i wśród moich klientek bardzo, bardzo często. Jest szczególnie bliski mojemu sercu. Dlaczego? Dlatego, że ma bardzo silne właściwości przeciwgrzybiczne, przeciwwirusowe. Często polecam go moim klientkom, które przychodzą do mnie z innych zakładów stylizacji paznokci i okazuje się, że mają grzybicę. Grzybicę, pałeczkę ropy błękitnej, onycholizę i szereg innych chorób związanych z płytką paznokcia. W takich przypadkach zalecam im stosowanie olejku z drzewa herbacianego, zakrapianie po prostu płytki chorobowo zmienionej, ale też innych paluszków, żeby po prostu ta bakteria nie rozprzestrzeniała się po całej dłoni. Co jeszcze, jeżeli chodzi o olejek z drzewa herbacianego? Swego czasu stosowałam go też w kominkach takich domowych, aromaterapeutycznie, gdyż Działa silnie przeciwzapalnie, przeciwwirusowo na nasze drogi oddechowe. Możemy go wkropić kilka kropli do naszego kominka aromaterapeutycznego, zapalić go i zostawić go w pomieszczeniu, gdzie na przykład dzieciaczki śpią. Jeżeli wiemy, że coś już się rozwija, jakaś choroba, więc warto bardzo szybko zadziałać, żeby po prostu ona się dalej nie rozwinęła. Często też używałam go do prania pościeli, do prania pieluszek, gdyż ma właśnie właściwości przeciwbakteryjne, żeby po prostu dane materiały odkazić. Więc spokojnie można go też wkropić do naszego prania. Co jeszcze, jeżeli chodzi o olejek z drzewa herbacianego? Często jest, skorzystam sobie oczywiście ze ściągi, bo jak to wiadomo, czasami stres potrafi zjeść człowieka. Do inhalacji wspomniałam Wam. Jeżeli chodzi o czyszczenie jamy ustnej, również jest polecany, jeżeli mamy problemy z bolącymi ząbkami, z takimi naleciałościami, jeżeli chodzi o nasze ząbki, więc też można spokojnie go używać do płukania jamy ustnej bez problemu. Do czyszczenia domu to już od lat stosuję różnego rodzaju mieszanki. Zazwyczaj jest to woda z octem i z dodatkiem różnych olejków eterycznych, gdyż tak jak wspomnieliśmy wcześniej, olejki eteryczne mają właśnie te właściwości przeciwgrzybiczne, przeciwwirusowe, antyseptyczne, więc może być to olejek z drzewa herbacianego właśnie w takiej mieszance do mycia wszelkich powierzchni płaskich w naszym domu. Co jeszcze, jeżeli chodzi, wracając do naszego żelu antybakteryjnego, dlaczego powiedziałam, że nie jest w 100% naturalny? Dlatego, że musiał być tam zastosowany między innymi glikol. Ale w jakim celu został ten glikol zastosowany? Jest tam bardzo mała dawka tego glikolu, po to, żeby to stężenie, żeby działało hipertonicznie. Co oznacza hipertonicznie? Po to, żeby nie namnażały się na korzystającej tej powierzchni, tak jak na przykład nasze dłonie, jeżeli posmarujemy tym żelem, żeby po prostu na niej nie osadzały się, a następnie nie namnażały się wirusy, ani grzyby, bakterie i tak dalej, i tak dalej. Kochani, to mega w telegraficznym skrócie. Jeżeli mielibyście jakiekolwiek pytania, służę pomocą. Podlinkuję Wam pod spodem bezpośredni link do sklepu, jeżeli chodzi o te żele antybakteryjne. Tak jak mówię, ilość jest ograniczona, jeżeli chodzi o zakup na jedną osobę, tylko po to, żeby każdy mógł skorzystać, gdyż jak pewnie zauważyliście, są braki w aptekach, w hurtowniach. Ja już wykonałam kilkanaście telefonów do różnych hurtowni, jeżeli chodzi o środki do dezynfekcji, jeżeli chodzi o maseczki, o rękawiczki, są po prostu braki. Dlatego kupujmy rozsądnie, nie róbmy zapasów na najbliższe miesiące, tak żeby każdy mógł z tej okazji skorzystać. To by było na tyle, kochani. Jeżeli będziemy mieć te żele antybakteryjne już u siebie na miejscu, w gabinecie, będziemy mogli Wam tutaj móc je wysłać.
Bezpośrednio do Was, aczkolwiek polecam kupowanie prosto od producenta. Tak jak mówię, podlinkuję Wam, żebyście miały ogólnie, Państwo, żebyście mieli ogólnie dostęp do tego produktu. Czego Wam mogę życzyć? Tylko i wyłącznie zdrowia w obecnych czasach. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia znowu. Pozdrawiam.